Czołem myślącym, czołem naszym frontowcom. Jednocześnie tam niejednokrotnie proszą mnie, żebym zauważył tak zwanych sedesiaków. Później wyjaśnię, o kogo to chodzi. Dzisiaj, kochani, sobie, bo niejednokrotnie pytacie mnie, jak robi się politykę. Czyli, czyli jak jest się niezależnym w polityce. W pierwszej kolejności trzeba zarobić własne pieniądze. W tym wypadku zaraz powiem, co robimy i o co chodzi. I będziesz mógł robić to, co uważasz. I taką myśl tworzysz polityczną, jaką ty uważasz, a nie ci, którzy dają pieniądze. A tym sedesiakom, wyjaśnijmy, kto to są sedesiacy. Generalnie to są ludzie, do tej pory dzielili się na kanapowców. Siedzą na kanapie, piwko piją, żłopią, nic nie robią. Ale teraz jest gorzej, bo ci kanapowcy stali się bardziej zesrani, przestraszeni. W związku z tym generalnie to już siedzą na sedesie, bo boją się, że to tak szybko puści. No nie, naprawdę to społeczeństwo jest tak, powiedzmy, przestraszone. Nie wiem, czy tam te żłopie dalej piwsko możliwe, ale generalnie od sedesu bardzo nie odstaje. Także to są sedesiacy. I teraz ci, którzy właśnie sedesiacy tak często myślą, że jak to jest, że ten Tołwiński, za co on to robi? Po prostu za własne pieniądze, z własnej roboty, pracy i z własnej chęci. I nie dla sedesiaków, nigdy w życiu nawet złotówki sedesiakom nie poświęcę, ale dla ludzi myślących, bo dla nich warto żyć, pracować i umierać. I teraz lecimy. A, jeszcze tu jedna, jedno ostrzeżenie. Pamiętajcie, że formacja polityczna Front jest dokładnie po to, żeby zająć się sprawami ramowymi, fundamentem, tym gnojem, obornikiem, od czego się jak gdyby zaczyna. Czyli w tym wypadku to, co najbardziej w naszym państwie grozi, czyli polityce wschodniej, to żeby Rzeczpospolita, nasze główki, wasze główki nie były wprowadzone na wojnę, a szczególnie na konflikt z Moskwą. Oczywiście nie w waszym, nie w naszym interesie, podjudzani przez jakichś tam Jankesów i realizować naszą krwią ich interesy. Po to właśnie jest formacja w pierwszej kolejności Front. I nie ma tu żadnych moskiewskich gieniuszek. Nie ma po prostu. Jest ciężka, dobra polska praca przy takiej złotówce, jakiej jest. Ale ważne, żebyśmy, bo karabinami to my jesteśmy. My musimy na amunicję tylko zarobić. I wtedy idzie, idzie żyć. I teraz lecimy, co robimy. Kochani, ostatnio była mowa, nawozy drogie, Bo to, to jest wybieranie obornika. Jesteśmy tutaj w cielętniku. To jest najlepsze miejsce dla cieląt, najbardziej naturalne. Tu jest ziemia i tak dalej. Tu się wybiera ten obornik. I że będą rolnicy więcej stosować obornika. Nie. Tyle ile będzie zwierzątek, tyle będzie obornika. Po prostu go się nie da zrobić więcej, no nie? A ten obornik, które sedesiaki wytwarzają, to wiecie, że to jest odpad, no nie? Czy tam te sejmowe. Generalnie to na zdrowie by nam nie poszło. Rozumiemy, o co chodzi? Rozumiemy. Teraz następna rzecz. Oczywiście trzeba trochę wcześniej, załóżmy, żeby nadrobić czas, to tak czwarta, jak wiecie, on się staje, żaden problem. Powiem, jakie skutki pozytywne są z tego. Natomiast ważne, ktoś powie, o panie Krzysztofie, no kurczę, bo tutaj się nie da maszynami wybrać. Pamiętajcie, tu trzeba rączkami zrobić, poczuć, że się żyje. I tu, panie Krzysztofie, to może kogoś nająć. Są dwie zasadnicze przyczyny, a tak naprawdę przeciwieństwa, żeby można było pójść tym krokiem. Po pierwsze, nie ma kogo, bo generalnie sedesiaki. Po drugie, nawet jeśli znajdzie się, to ja bardzo przepraszam, ale moja empatia chrześcijańska nie pozwala mi patrzeć, jak ten biedny człowiek, Polak, który zielonego pojęcia nie ma, jak on się męczy przy tym, jak on ciężko pracuje. Po prostu nie to, że z miłosierdzia i serce mnie boli, tylko po prostu generalnie zdrowia nie mam na to się patrzeć i generalnie mógłbym czymś takim poczęstować i wcale nie żartuję. Więc nie lubię czegoś takiego, tej męczarni ludzkiej. Mi to przychodzi z łatwością. Przy okazji słyszałem, że gdzieś chodzicie na jakieś tam siłownie. Prawdopodobnie dobrze, ale jeżeli już nawet, to odżywiajcie się, tak jak mówię, o właśnie na czymś takim, jak wyrośnie, jest bardzo dobre. Ale wiecie, jaki zysk jest na tym mój także osobisty? Nie to, że jakaś tam siła, ale jest wytrzymałość, cierpliwość i to wyrobienie. Czyli zobaczcie, same zyski z takiej pracy i niezależność polityczna, to o czym mówię. I teraz pamiętajcie o jednej rzeczy, bo to krótkie jest przesłanie. Dzisiaj, jeżeli ktoś nam pyta, jak możemy panu pomóc, wam pomóc, sobie pomóżcie, kochani, sobie, sobie. Bo ktoś winien w tym państwie walczyć, mieć na tak zwaną tą amunicję, bo my sami jesteśmy bronią, pistoletami. I pomagacie sobie, nie nam, bo my i tak będziemy <laughs> walczyć. Myśmy się do tego po prostu urodzili. To jedno, co jest ważne dzisiaj.
Kochani, waszym zadaniem jest się ruszyć i zebrać te podpisy po to, żebyśmy mogli z naszą chorągwią, a wiemy, wiemy jak jesteśmy generalnie mówiąc, co się wokół dzieje. Ostatnio jakaś tam przedruk był w angielskiej prasie, tytuł tylko zauważyłem, farmer, znaczy, a to jest polski gospodarz, rolnik, ale że ro, rolnik z PiSu, to w jakimś takim chyba tłumaczeniu, wspiera propagandę kremlowską. Ja o tym jeszcze będę mówił. Nie, nie, polski szlachcic, a rolnik to jak szlachcic to i rolnik, broni Polaków, żeby główek nie stracili. I po to jest nam ta formacja Front. I po to, kochani, przynajmniej tyle zróbcie. Zbierajcie te podpisy. Póki co, jeszcze w miarę półlegalnym państewku żyjemy, nie mogą nam odmówić rejestracji, a my musimy tyle zebrać. Na razie jest jedna trzecia puli, bo półtora tysiąca powinno być. To na wszelki wypadek, bo wiemy, jakie mogą być komplikacje. Także proszę was, rób, złóżcie ten wkład swój frontowy. No i to jest ze, z waszej strony amunicja. Czołem, myślącym czołem frontowcom i od czasu do czasu weźcie tych zesranych, zestresowanych, <laughs> zastraszonych, ruszcie sedesiaków.